Początek Ewangelii Świętego Marka. Marek jest, jeśli można tak powiedzieć, tym, który wynalazł ten nowy gatunek literacki, jakim jest Ewangelia. To od niego wszystko się zaczyna. On jest pierwszym, żeby spisać dobrą nowinę o Jezusie. Zresztą samo pierwsze słowo tej jego Ewangelii, słowo początek, odwołuje nas do pierwszego słowa Starego Testamentu, kiedy to Bóg właśnie stwarzał świat. Teraz wraz z przyjściem Jezusa mamy nowe stworzenie, nową ziemię, o której też słyszeliśmy w drugim czytaniu, nowy początek. I na początku spotykamy tego takiego, byśmy powiedzieli, nieszablonowego dziwaka, jakim bez wątpienia był święty Jan Chrzciciel. Przedziwna dieta, ekstrawagancki ubiór i do tego zupełnie bezsensowne zajęcie. Tak można by pokrótce scharakteryzować tę postać. Ale zobaczmy po kolei, bo dla ewangelisty, który jest tak bardzo oszczędny w środkach, jak Marek, to musiały być bardzo ważne szczegóły, skoro zdecydował się umieścić je we wstępie do swojej opowieści o Chrystusie. Bo przecież my mamy wszyscy jakieś wyobrażenia ukształtowane przez różne przedstawienia na temat tego, jak Pan Jezus wyglądał, jak się ubierał, ale nie mamy żadnego opisu ubioru Pana Jezusa, tak jak mamy opis ubioru świętego Jana Chrzciciela. Tak samo o diecie Pana Jezusa niespecjalnie wiemy, czym się żywił. Poza tym, że wiemy, że lubił napić się wina przy różnych okazjach. Ewangelista Marek tymczasem wprost i wyraźnie pisze, że Jan Chrzciciel ubierał się w ubranie z sierści wielbłądziej i że żywił się szarańczą i miodem. To oczywiście symboliczne nawiązania do dwóch skrajnych momentów w historii starożytnego Izraela, czyli z jednej strony do niewoli egipskiej, gdzie to właśnie w Egipcie jedną z plag, które nawiedziły ten kraj, była szarańcza, a z drugiej strony mamy ziemię obiecaną, tę krainę opisaną jako opływającą w mleko i miód. Ale pomiędzy tymi dwoma momentami, pomiędzy Egiptem a ziemią obiecaną, mamy 40 lat wędrówki przez pustynię. Szarańcza i miód, do tego ubranie z sierści wskazują też na prostotę życia świętego Jana Chrzciciela. I to jest pierwsza zachęta dla nas, trochę jak w zeszłym tygodniu, jak mówiliśmy o ciemności. To jest zachęta do nas, którzy szukamy coraz to nowych wrażeń, coraz to nowej i bardziej wyszukanej kuchni, I to oczywiście bardzo dobrze, że żyje się nam coraz lepiej i coraz ciekawiej, ale często dobrobyt przesłania nam to, co najważniejsze. To jest relacje z bliskimi i relacje z Panem Bogiem. Często stajemy się przez te wszystkie rzeczy, które mamy wokół siebie, ślepi na potrzeby innych. Cała Ewangelia Marka, która teraz nam będzie towarzyszyła przez cały rok, jest właśnie taka. Bardzo prosta, bardzo podstawowa. Tutaj nie ma żadnych ozdobników, jest tylko to, co najważniejsze i to właśnie opisane w taki bardzo surowy sposób, tak jak w surowy sposób żył Jan Chrzciciel. Ale właśnie, ten żyjący z dala od miasta Jan przyciągał do siebie tłumy. Ludzi już nie tylko z Jerozolimy, ale z całej Judei. Bo on nie bał się zrobić z siebie głupka dla Pana Boga. Bo to był człowiek, który był autentyczny. I to jest to, co nas najbardziej przyciąga do ludzi. To właśnie kiedy są autentyczni. Nas nie przyciąga ktoś, kto mówi coś ciekawego. Żeby usłyszeć coś ciekawego, to wystarczy poszukać w internecie. Ale przyciągają nas ciekawi ludzie. Tacy, którzy wierzą w to, co robią. I Jan był całym sercem w tej jednej rzeczy, którą robił. W wykrzykiwaniu, że Pan jest już blisko. No bo właśnie, mamy jeszcze to z pozoru takie dziwaczne zajęcie, a mianowicie krzyczenie na pustyni. Jeżeli chcemy być słyszani, jeżeli chcemy coś ogłosić, to idziemy przecież w jakieś miejsce, gdzie są ludzie. Na plac, na targowisko, albo idziemy do jakichś mediów teraz, a na pewno nie idziemy na odludzie. Oczywiście takie krzyczenie na pustyni może mieć taką symboliczną funkcję terapeutyczną, byśmy powiedzieli. Bo kto z nas w końcu nie chciał kiedyś zamknąć się w jakimś pustym pokoju i móc wykrzyczeć się ze złości i przeklinać do tego. Nie wiem, może nie wszyscy, mi się to zdarza. Krzyczeć na pustyni to coś, co wyraża naszą bezradność, naszą bezsilność. I właśnie to doświadczenie bezsilności jest tym, co sprawia, że możemy otworzyć się na Boże działanie w moim życiu. Kiedy właśnie przychodzi taki moment, kiedy zdaję sobie sprawę z tego, że sam, sama nie poradzę sobie w życiu. To jest początek prawdziwego nawrócenia. To jest ten początek Ewangelii. Początek prawdziwej relacji z Panem Bogiem. Pustynia w Piśmie Świętym jest uprzywilejowanym miejscem przemiany. To miejsce śmierci, ale również miejsce, gdzie spotyka się Boga. To miejsce śmierci, bo tam stary człowiek, który jest w każdym z nas, musi umrzeć, zanim narodzi się do nowego życia. A nowe życie nie może się właśnie zacząć inaczej, jak od upadku tego starego, tych naszych starych przyzwyczajeń.
Pustynia przedstawia nam pustkę w naszym życiu, której nam nie brakuje, przedstawia naszą nędzę, nasze upadki, nasze porażki, nasze niedoskonałości, wrażliwość itd., itd. My tymczasem ciągle myślimy, że musimy zaczynać od naszych mocnych stron, że przed Panem Bogiem, który teraz w Adwencie szczególnie przypomina nam o tym, że On do nas przychodzi, my myślimy, że musimy stawić się przed Nim jak na rozmowie kwalifikacyjnej, że musimy Mu przedstawić wszystkie swoje zalety, wszystkie swoje osiągnięcia. A tymczasem to jest zupełnie na odwrót. Musimy zacząć od tej naszej kruchości i od tej naszej biedy i uznać, że przychodzi ktoś, kto, jak mówi Jan, jest mocniejszy ode mnie. Ktoś, kto przynosi więcej niż ja mam. Bo kto jest większy niż ten, kto mówi, żebym coś zrobił? Ten, kto sprawia, że to robię. Ten, który mnie do tego uzdalnia. Jan Chrzciciel sprawia, że zaczynamy rozumieć naszą sytuację, ale to Chrystus, Syn Boży, ten, który do nas przychodzi, nas z tej sytuacji wyciągnie. Nas weźmie na ramiona i zaniesie do domu Ojca. Dlatego tak już na zakończenie to jest zaproszenie do tego, żebyśmy upraszczali nasze życie. Żebyśmy coraz bardziej rezygnowali z tego wszystkiego, co zbędne, tego całego nadmiaru, który mamy wokół siebie. Żebyśmy oczyszczali się z rzeczy, oczyszczali się ze spraw, żebyśmy wracali na pustynię, bo to właśnie tam, na pustyni, Pan nas odnajdzie.